Cześć, witam. Dzisiaj znowu wjeżdża Volvo na kanał. Chcę Wam pokazać coś, do czego no trochę wstyd się przyznać, ale jak to mówią, wypadki chodzą po ludziach, przypadki chodzą po ludziach. No i też zdarzył się taki mały wypadek, przypadek. Łukasz zaliczył dzwona. Zaliczyłem dzwona, przyładowałem, że tak powiem brzydko, w tył samochodu. Uderzyłem w Porsche Macan Turbo. Jechałem ciężarówką do Kołobrzegu. Sygnalizowałem to na społeczności, na zdjęciach i po prostu jednego dnia wymyłem auto, wyszykowałem się do wyjazdu, a na drugi dzień, jak już pojechałem, zdarzyła się otoż taka sytuacja. Jest trochę uszkodzeń i w tym odcinku chcę pokazać właśnie, rozebrać to na waszych oczach. Zobaczymy, co uszkodziłem. Strzał nie był jakiś tam mocny, że tak powiem. Tak jak widzicie, jest uderzona tylko lewa strona, ponieważ próbowałem uciec z drogi, że tak powiem, i próbowałem skoczyć na chodnik, co zresztą dobrze widać po otarciu opony. Jak to się wszystko wydarzyło? No, powiem po prostu tak, najzwyczajniej w świecie nie wyhamowałem. Czy miałem za małą odległość, czy miałem dobrą odległość, na ten temat ja nie będę dyskutował. Po prostu, no zdarzyło się i tyle. Zazwyczaj winny jest ten, który właśnie wjechał w tył, czyli w tym przypadku jestem to ja. Na swoje wytłumaczenie powiem tylko tyle, że miałem na sobie całkiem inny kontener o innej masie, jechałem na pusto, miałem podniesioną ośkę, no i tak za każdym razem wyczuć te auto, jak się jedzie, czym się jedzie, no to chwilę trzeba, tak? No ale to była za krótka chwila, ile przejechałem w tej konfiguracji, no i po prostu tego nie wyczułem. Może to słabe takie tłumaczenie, ale nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Wszystko odbyło się oczywiście tak jak trzeba, ze wszystkimi procedurami. Tutaj całe uszkodzenie tego samochodu osobowego pokryje moje ubezpieczenie, a ja w przyszłości na pewno odczuję to w zniżkach. Taka sytuacja. Mamy mocno uszkodzony okular lampy, bo tak się nazywa ta owiewka, okular. Mamy uszkodzony cały przedni pas, jeżeli chodzi o plastiki tylko. Powginane elementy też występują metalowe, ale to jak rozkręcimy, to będziemy widzieć. No połamana dolna listwa zderzaka, pobita lampa, wyłamana lampa. Na dobrą sprawę mamy też wgniecione kawałek tego narożnika kabiny. No i teraz będziemy to wszystko rozbierać, abym mógł Wam właśnie to pokazać, co tutaj się uszkodziło. W pierwszej kolejności ściągamy ten plastik, aby dobrać się do wszystkich przymocowań i wkrętów od osłony lampy i potem, aby można było dalej demontować całe zamontowanie, cały uchwyt lampy. No, Drzwi mi się do końca tu nie otwierają, bo to wszystko właśnie się już rusza. Zaglądamy tutaj. No, lampa poszła w tył mocno. To widać. Zaraz się dobierzemy i rozbierzemy to wszystko. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. A ja już biorę klucz i pomału staram się to odkręcić. I pierwszy element zdemontowany. Też jest popękany, też się połamał. Tu patrząc po tej osłonie, no już prawie jest zdemontowana. Tu mamy urwany uchwyt. Lampa też jest połamana w każdym chyba możliwym miejscu. Najbardziej mnie martwi, słońce trochę przeszkadza, czy czasem ten element metalowy nie jest zgięty. Chociaż no zobaczymy, jak rozbierzemy, bo tutaj jest wbite to w lampę. Zaraz będziemy widzieć. Teraz biorę się za odkręcenie tej śruby, która jest schowana tam. Widać, nie widać? No mniejsza. O, tutaj widać. W tym miejscu. I odkręcę. Zobaczymy, jak zejdzie ten cały element, bo tu już też on nie powinien się trzymać. Nie, jest jeszcze przykręcony. Tutaj to jeszcze powinno to wszystko powychodzić. Zobaczmy, czy to tak... A ty tu co? O, ekipa. Nie, jeszcze tak łatwo nie pójdzie. Dobra, odkręcam po kolei i patrzę, co się będzie działo. Nie wiem, czy ten plastik by mi się udało uratować, ale chyba wątpię. Raczej nie, za mocno jest zmielony. I okular już zdjęty. No i teraz patrzymy. Cały uchwyt lampy, cały ten bok jest wyrwany z tych wszystkich uchwytów. Mamy trochę uszkodzeń elementów metalowych, tak jak właśnie uchwyty na zatrzaski są zagięte. O tyle też, no moje szczęście, osobówki nieszczęście, że zostało przydzwonione uchwytem do holowania, czyli elementem, który jest mocno przytwierdzony do ramy pojazdu mojego. Tak więc no mocno to ochroniło Volvo przed większymi uszkodzeniami w chłodnicy czy gdziekolwiek, bo chłodnica, tutaj mamy jakąś dolną owiewkę lekko pękniętą i nic jej się tutaj nie wydarzyło. Jedyne co, to może sygnał dźwiękowy przestał działać, ale nie sprawdzałem tego. I no mówię, na moją korzyść Nie powinno tutaj być zbyt wielu strat. Oj, przepraszam. I zaraz rozbierzemy dalej i będziemy widzieć. Dla lepszego numeru jeszcze powiem Wam szczerze, że ten element, dolną listwę, dolną dokładkę zderzaka mam gotową na garażu pomalowaną, bo zimą jak wybierałem się, w sumie na wiosnę, po K703, akurat wymieniałem z tamtej strony okular i wymieniałem tą nakładkę narożną, a tego nie zdążyłem zmienić i leży gotowa na warsztacie, wymalowana, czeka na montaż, tak więc to jeden z tych elementów już jest. I żeby nie było, że rzucam słowa na wiatr, dolna listwa zderzaka jest już, widzicie, zakurzona nawet, wymalowana, czekała na montaż, ale się nie doczekała. Odkręciłem dwie śruby, które trzymały tutaj plastik, tą osłonę, atrapę, zwał jak zwał. Rozkładamy tutaj schodki do wchodzenia. O, to są schodki, aby wchodzić i myć szybę, czy tam wymienić żarówki w owiewce. I od obrysówek oczywiście. I odkręcamy śruby, aby zdemontować całą tą właśnie, no atrapę nazwijmy, czy grill. Jak zwał, tak zwał. Ja samochodziarzem nie jestem. Tak więc te nazwy dla mnie są niby obce, ale niby znajome. Wiecie, o co chodzi. Dobra, ściągam to i patrzymy tutaj dalej, co tu się nawyrabiało. Ale no, nie ma tragedii. No i element mamy zdemontowany. Na pierwszy rzut oka dopatrzyłem, że ten wspornik jest zgięty. Tu mamy drugi na wzór, tak więc ten jest w stanie idealnym. Ten dostał strzała. Tutaj te drobne plastiki, nie plastiki już poodkręcałem. Odkręcam cały ten uchwyt lampy i wyjmuję lampę. Zobaczymy, co będzie dalej widać. Co się stało, synek? No pytaj. Szybko. Dobra. <laughs> I reszta elementów uszkodzonych oczywiście zdemontowana. No i co tu mogę powiedzieć, moi drodzy widzowie? Taka jeszcze dogłębniejsza analiza sytuacji. Zacznijmy może jednak od tej części. I jak już dobrze widzicie, jest ona w kolorze niebieskim pod białą farbą. Czyli oznacza to, że mój samochód już nie raz chyba przyjął coś naprzód i już był przez kogoś naprawiany. Kolejny dowód na ten fakt to jest stan wiązki od przedniego światła. Tak jak widzicie, jest on klejony taśmami o różnej barwie i maści. To nie jest moja robota, ja tego nie robiłem. Tak więc to jest już czyjaś ingerencja.
Kolejna rzecz, która o tym mówi, to jest widoczny niebieski odcinek farby na łączeniu nadkola. I tak jak tutaj też było przetarcie, to też nie jest mojej winy, to jest już zakupione z tym przetarciem. Widać, że było to po prostu niebieskie od innego samochodu. Co do tych podzespołów, to najbardziej uszkodzonym elementem jest korpus, całe, można powiedzieć, gniazdo na lampę. Ono najbardziej ucierpiało. Wyłamane są w większości uchwyty. Połamane jest też tutaj w tym miejscu, pęknięte w pół. Tak więc tutaj nic nie będziemy z nim czarować, tylko to jest kompletnie do wymiany. Trzeba zakupić nowe, bądź też używane z drugiego samochodu i będzie w porządku. Cały czas jeszcze zastanawiam się mocno nad lampą, dlatego że jak dobrze się przyjrzeć, lampie tak do końca nic nie jest, oprócz tego, że jest wybity klosz. Klosz można śmiało dokupić. Tutaj we wszystkich miejscach cały korpus lampy, wszystkie te elementy, to wszystko jest całe. Nie jest nic połamane, tu jest zdjęta tylko zaślepka. Ona jest calutka, sprawna. No i tak się trochę zastanawiam, czy właśnie nie kupić tego klosza. Klosz jest zakładany na zatrzaski. Ramkę można odkręcić. I należałoby wtedy jeszcze kupić sam wkład, czyli chodzi o odblask. Nie wiem, czy to jest dostępne osobno, ale jeżeli jest, to śmiało bym mógł wymienić te dwa elementy i lampa by była dalej, dalej do użycia. Nie ma tutaj żadnych większych problemów z tą lampą. Nie jest nigdzie złamana. Tak więc wyczyściłby to. Korpus jest właśnie zdrowy. Ała, no ładnie. Łukasz już się właśnie uciął o szkło. Super. No, nie było kiedy. No, masz Łukasz obracanie. Już palec klaśnięty. Zaraz będzie się lało. Tak więc trzeba uważać na każdym kroku. I nad nią jeszcze się zastanowię i zobaczymy, co tu z tym zrobić. Liczę na jakieś skromne podpowiedzi. Okular wiadomo, że do wymiany. Jeżeli chodzi o ten element, to można by było go wyprostować, ale on tu jest rozciągnięty już i by trzeba było go naciąć, bo tu już po prostu jest więcej materiału. Zobaczymy, może go wyklepię, spróbuję przynajmniej go wyklepać. Jeżeli będzie w porządku, to do montażu, jeżeli nie, to pojadę do chłopaków, co naprawiali mi Volvo i wygrzebię u nich też z kolejnego auta taki kawałek. Teraz przy samym aucie trochę trzeba będzie się pobawić Wklepanie tych oto uchwycików. Nie jest to jakieś duże zgięcie, ten element jest mocniej zgięty. I tutaj to trzeba poprostować, wymienić wtedy tą listwę, dokupić ten boczek, to na pewno, bo go w ogóle nie ma. I zostało najgorsze chyba ze wszystkiego, będzie prostowanie tego elementu, czyli uchwytu do całego korpusu lampy. Jest on zgięty, skręcony, tu jest złożony, jest też zagięty do środka, tu jest odkształcony. Trochę to będzie zabawy, żeby go ustawić. I z większych problemów po tym zdarzeniu to by było tyle. Najwięcej roboty będzie tylko z tym. Tak to wygląda. Bałem się, że będzie dużo gorzej, ale nie jest źle. Nie jest naprawdę źle. Tutaj jeszcze trochę porozrywało izolację, urwało opaski. Tutaj też to wystrzeliło, tak jak tu urwało opaskę. Jest też trochę rdzy, takiej powierzchownej na szczęście. No to jest auto nie nowe, tak? To jest auto z 2003 roku, tak więc zaraz będzie miało 20 lat i moim zdaniem to i tak trzyma ono fason, jeżeli chodzi o wiek i stan tego auta. Mówiliście kiedyś, że moja kolumna kierownicza, układ kierowniczy w tym samochodzie zostawia wiele do życzenia ze względu na to, że kierownica nie jest na środku. To już Wam mówię, niedawno wymieniałem obie końcówki drążków i po prostu nie jest dobrze ustawione miejsce, po prostu nie jest dobrze skręcony ten drążek, aby kierownica była idealnie na środku. Taka mała jeszcze historyjka. Co do reszty tutaj elementów, to wszystko jest nienaruszone. No i to by było na tyle, moi drodzy widzowie, z oględzin uszkodzonych elementów Volvo. Mamy teraz z niego no takiego jednookiego bandytę, jakby nie patrzeć. Pozostało się tylko niezmiernie cieszyć i Bogu dziękować, że nikomu nic się nie stało w tym zdarzeniu. Panie, które podróżowały Porsche, nie odniosły żadnych obrażeń, najadły się tylko strachu. Ja również. No i co mogę powiedzieć? Wypadki, przypadki chodzą po ludziach. W mojej karierze kierowcy od tylu lat, ile mam prawo jazdy, to już będzie od 2012 roku, no to będzie 10 lat już. No ciężarowe 7. To było pierwsze moje takie zdarzenie. Nie ma ludzi nieomylnych, nie ma ludzi i kierowców doskonałych. To takie rzeczy to tylko w bajkach, jakby nie patrzeć. Mam nadzieję, że materiał się podobał i proszę Was o sprawiedliwe osądzenie sprawy w komentarzach. Wiemy, o co chodzi.
To tyle. Nadchodzi wieczór. Palę ciągnik i jadę pryskać ziemniaki, bo już pora atakować stonkę. Do następnego odcinka. Cześć!